Marzyłem o tym jako mały chłopiec, kiedy grałem w piłkę, o tym, że być może kiedyś będę grał tak dobrze, żeby zdobyć Mistrzostwo Świata. Dzisiaj jestem sędzią i dla sędziego sędziowanie finału Mistrzostw Świata jest jak podniesienie go do góry. Oczywiście to podniesienie do góry będzie po bardzo dobrym meczu, ale z tego miejsca chciałbym podziękować kilku osobom, dlatego że bycie w finale to ciężka praca, poświęcenie wielu lat naszego życia, dyscyplina. Oczywiście dla mnie jest to szczególna chwila. Straciłem półtora roku, można powiedzieć, nie pojechaliśmy na Euro. Ciężka choroba, która na chwileczkę nas zatrzymała. Nie sądziłem nawet, że ona będzie aż tak poważna. Na początku troszeczkę ją bagatelizowałem, ale cóż, no życie tak czasami w życiu jest. Raz życie zabiera, raz życie oddaje. Mogę powiedzieć, że nam życie oddało podwójnie, bo zabrało nam Euro, ale dało nam finał Mistrzostw Świata. Coś wspaniałego, także jestem wdzięczny, bardzo wdzięczny.